Siema wszystkim, w kolejnym odcinku zagrajmy w Gothic 3. I pierwsza rzecz, którą zrobię, to zniżę sobie głos, bo jak zauważyłem na klipach, to jest ona za wysoka, przynajmniej muzyka. Ją trochę zniżę. Okej, powinno być dobrze. Poczekajcie, ja sobie jedno sprawdzę, czy jak to tam słychać. Okej, wszystko jest dobrze, więc możemy zaczynać. Pomyślałem nad tym, którą drogę wybrać, czy wybrać drogę druidów, czy bandytów i jednak wybieram drogę bandytów, a co tam, trochę expa pójdzie. Tu jest skrzynia, w której nie pamiętam dokładnie co było. O, mikstura many, no to warto było zajrzeć. Okej, tu się zaczyna. Trochę zmarnuję tutaj many, ale co tam. No trochę laguje, ale to... Gothic 3 jednak zawsze będzie lagować, szczególnie dlatego, że wysyłam teraz czwarty chyba odcinek. Kiedy jestem jeszcze w Reddock. Tak, jestem jeszcze w Reddock. Dzięki kochanemu YouTube'owi. O kurde. Który po prostu, nie wiem, odwala mu już kompletnie. Zresztą nie tylko ja tak mam. Wymyśla przesyłanie filmów przez 300 minut, po czym blokuje się na 50%, no to coś tu jest nie tak.
Więc jednak cię dorwałem.
Pomijając fakt, co oni tu teraz odpieprzają. Tego nie było w planach, ale mi to nie przeszkadza, wiecie. O, no proszę, no. Farma nam pomaga się bić. Wszystko jest fajnie, cacy. Już nie jest cacy. Bezi, słaby bandzior cię jedzie, no wiesz co.
Pokazałeś mu.
A, Bezi, Bezi, Bezi. Bandyta. Wow. Nie, nie, nie! Co za kurde, co za dziad! Zamachaj tym mieczem cię. Chcesz się bić? Okej, sam tego chciałeś. Pamiętaj, ostrzegałem.
No. Fuck. Dobra, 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 dobra.
Ani kroku dalej.
To oni tam... Jeszcze ten strzela z łuku. No to już się podpali. Tego się zabije i chyba nie wiem, czy to będą wszyscy. Jeszcze są w jaskini, ale
Pokazałeś mu.
Trzeba było ze mną zadzierać.
do jaskini nie będę wchodził, bo to jednak trochę za dużo czasu by zajmowało. Postaram się tylko złom od tych złodziei. Oj, niewolnik padł. Przykre. Dobra. To chyba wszystko, co tutaj leży, więc nie wiem, czy jeszcze na górze kilku nie stoi. Na warcie. Powinni przed wejściem do jaskini stać. Aj, nie łuk. A jeden tutaj stoi, dwóch. Dobra, dwóch. Dobra, to tych tutaj zabiję, ale do jaskini już nie będę właził.
Możesz przestać?
Szlak. O kurde. Ty chamie, ty. Od tylca atakujesz? No następny.
Ani kroku dalej.
Fajnie by to w nocy wyglądało, jak się tak fajnie palą. Oj, już nie ma? Ej, jak to mana szybko leci, no. Szlak, szlak. A co powiecie na zabawę z łukiem? Ale nie laguj się, Gothicu, masz 230 giga wolnego miejsca, więc nie marudź. Ja rozumiem, że się przesyła film, ale wiesz, są jednak jakieś granice. Nie, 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 nie. Chamie ty. A płoń se.
No. O, mikstura lecznicza. Fajnie. Chociaż wolałbym many. A jak ja coś chcę, to tego nie mam. Dostanę to dopiero wtedy, kiedy nie będzie mi to w ogóle potrzebne. No i dobra, to jest kufer, to ja też sobie ten opróżnię, zobaczę, czy tam nie ma i idziemy dalej. Po drodze spotkamy jaskinię wilczą, w którą trzeba będzie czyścić, bo to będzie jeden z questów w Monterze. A w środku niej będzie miecz, który należy do Węzela i trzeba będzie mu go oddać. Znaczy, nie trzeba będzie, ale... No kurde, manę przez niego straciłem. No na następny. Chyba niech znajdę tego debila z kuszą. Chodź tu. No i już nie wyjmiesz sobie tej. No może wyjmiesz, ale... Przez niego straciłem dwa rzuty. To mocne. Po co ja w ogóle próbuję? Po co ja w ogóle się rzucam z tym mieczem, jak ja magiem jestem? Ja tego w ogóle nie rozumiem.
Ani kroku dalej.
Dub w ziemię. Po co ja w ogóle się z mieczem rzucam? Ja nie rozumiem tego. To będzie raczej taka krótka seria, ponieważ nie mam zbyt wiele czasu. Także nie wiem. Myślę, że oczyszczę już tą wilczą jaskinię. Aha, miałem tu nie wchodzić. Oczyszczę tą jaskinię. Tą wilczą. Myślę, że dojdę do Montery. Tam pogadam z tym dowódcą i to będzie wszystko, co nagram dzisiaj.
Chociaż nawet to ten odcinek znając YouTube'a, to zobaczycie gdzieś w ogóle w lutym. Jeśli dobrze pójdzie. Kurde. Wiem, że jestem magiem, powinienem w niego rzucać kulami ognia, ale nie chce mi się marnować mikstur many, więc... Chodź, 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 chodź. Mikstury many sobie zostawię właśnie na te wilki, które są już chyba za tym zakrętem, ale dobrze pamiętam, tak. Tu jest ta jaskinia i znowu wilki. Juhu, ja nie wiem czemu co oni się na te wilki uparli, no. Wygłodniałe wilki. Wilki, kurde. Jakieś dzikie, no dzikie wilki, no co. Czemu ja jem pieczeń? Ja chciałem manę. No i patrzcie, zostało mi 5 mikstur już tylko. O rany. Dobra, Bezi. Raz kozie śmierć, wchodzimy. Zabłąkany wilk. Okej, czyli wilka mam na 2 hity. Przynajmniej tego zabłąkanego, nie wiem, to jakaś... Ojej. Ojej. Kurde, czy one muszą być takie szybkie? No a teraz ucieka, no. Jakie spryciarz. No, rosa poranna. Jakieś kufery. Ten miecz jest na końcu jaskini. Ja go chyba też nie mogę ubrać. Z tego co pamiętam. No raczej na pewno nie. On jest za mocny. Znaczy za dużo siły potrzebuję, żeby go ubrać, a... Siłę to ja mam tyle co na początku, plus chyba dwie z areny w Reddock, więc... Czy te wilki muszą być ognioodporne? Jakaś nowa krzyżówka? Nie, nie. Ani się waż.
Koniec many. Cześć! Pogłaskam cię. Albo nie. No co? Ja tu chcę głaskać, a ten mi tutaj wyłazi. Masz za karę. No i quest nam się już od razu zaliczył. Czyli możemy teraz spokojnie już wejść po ten miecz. No nawet udało się za pierwszym razem. Pamiętam, jak kiedyś grałem buntownikiem, wojownikiem znaczy się. To chyba z 10 prób wziąłem, bo mnie zagryzły. Dlatego nienawidzę wilków. Jak raz cię chapnie w tej grze, to jest już koniec. Szczególnie na początku, bo potem to jeszcze nie jest aż tak źle, bo wiadomo, jest więcej życia. O, tu jest miecz Węzela. Jest więcej życia.
Za ciężkie.
I no wiadomo, nawet jak chapnie i tam trochę HP odejmie, no to nie zginie się. No ale teraz to jest masakra po prostu. Wziąłem tu, nie wziąłem. Okej, to idziemy już do Montery. Montery już nawet chyba stąd widać. O, tutaj. No, widać. Ardea. Nie, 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 to. Nie laguj się. Prośba nie laguj się chyba jest dla ciebie za wielka. Mhm. Dobra. To my to tu wyjdziemy. Szukamy dowódcy Montery, przynajmniej w najemnikach. I to będzie koniec na dzisiaj. Nie wiem, czy to będzie koniec odcinka, bo nie wiem ile, jak to będzie w minutach, jeśli chodzi o odcinek. Jeśli to będzie gdzieś szósta minuta, no to zaraz mnie usłyszycie. Jeszcze raz.
Zgubiłeś się?
Kim jesteś?
Nazywam się Marik. Jestem przywódcą i trenerem najemników w Monterze. Jeśli będziesz się tu awanturować, odpowiedzialność spadnie na mnie. A tego byś nie chciał, jasne?
Straszne.
Kazał mi się do ciebie zgłosić dość niesympatyczny najemnik, niejaki Domenik.
A tak, kazał ci tu przyjść? Aha, no i przyszedłeś.
Wiesz coś na temat Xardasa?
Tak, zdołał powstrzymać wojnę. Unicestwienie magii runicznej było dobrym pomysłem. To geniusz! Cieszę się, że nie jest moim wrogiem.
Chyba lubisz Xardasa.
To chyba trochę za dużo powiedziane. Prawie nic nie wiem o tym magu. Ale podoba mi się pomysł ostatecznego zakończenia walk pomiędzy orkami i ludźmi. Xardas odgrywa tu kluczową rolę. Ma wielkie plany względem orków.
Jakoś mnie to nie uspokaja.
Twoja sprawa. Mimo wszystkiego, co o nim mówią, Xardas wciąż jest tylko człowiekiem.
Masz dla mnie coś do roboty?
Tu w Monterze zawsze się znajdzie zajęcie dla najemnika. Ale dla ciebie mam bardzo szczególne zadanie. Prawie nikt cię tu nie zna, to ci daje sporą przewagę.
To znaczy?
Mogę cię wykorzystać przeciwko moim ludziom, a oni się nie zorientują.
Rozumiem. Chcesz, żebym został twoim szpiegiem.
<laughs> Daj spokój. Uważasz, że to poniżej twojej godności? Właściwie to chyba nie masz wyboru.
Dobra, będę dla niego pracował.
Dobrze. Będę dla ciebie pracować.
Mądra decyzja.
W sumie za ten quest dostajemy najwięcej reputacji w Monterze.
Więc nie traćmy czasu.
Dobrze. Na czym dokładnie ma polegać moje zadanie?
Ostatnio w Monterze i na farmach dzieją się dziwne rzeczy. Kradzieże zbiorów, ucieczki niewolników, najazdy i tak dalej. To wszystko śmierdzi mi buntownikami i zdradą. Chcę, żebyś sprawdził, kto z moich ludzi jest godny zaufania, a kto nie. Oprócz złota zdobędziesz też sławę. No i nauczę cię walczyć. Będę w swojej chacie, przy zachodnim wejściu do miasta.
Gdzie znajdę Xardasa?
Nie wiem, gdzie zamieszkał mag. Ponoć tylko szamani orków znają miejsce jego pobytu. Z tego co wiem, najważniejsi szamani orków przebywają w Geldern i w Silden. Ale nie jestem tego absolutnie pewien. W końcu jestem tylko człowiekiem.
Okej, to będzie wszystko, co chciałem z nim pogadać sobie, on sobie idzie do swojej chatki. Więc tak jak mówiłem, to już jest koniec odcinka. Znaczy, <laughs> nie wiem, czy to jest koniec odcinka, bo nie wiem, która będzie minuta w odcinku. Więc być może, tak jak mówiłem, zaraz mnie usłyszycie jeszcze raz, ale na razie ja się żegnam, więc na razie.